Halo, czytaczki bardzo serdecznie, z tej strony Smutny i witam was w Infamous Second Son. Jest to miniseria z dodatku Cole's Legacy, czyli dziedzictwo Cole'a dla gry właśnie Infamous Second Son. W ogóle podbiłem do misji, myślałem, że <laughs> chciałem rozpocząć nagrywanie, a coś nie rozpocząłem nagrywania, więc teraz nagrywamy to. Więc teraz nagrywam tak od zera raz jeszcze. A więc teraz w ogóle będzie rozmowa, więc ja się przyciszę, a wy oglądajcie dalej.
The reporter.
Whoa, like the Raymond Wolfe, the, the, the guy who cracked the military's real involvement with the Empire City catastrophe?
Good. You've heard of me. That'll make this easier. I need your help. Get to Sundial Park and I'll tell you more about it.
Okej, go. Musimy dostać się do tego parku. Czekam, tylko pierwsze co to ja sobie jest tu do opcji, trochę sobie tę grę przyciszę. <laughs> Nagrywam to odcinek wieczorem, bo... Dobra. Tak, gramy z dobrą karmą, ponieważ mógłbym to przechodzić złem, ale... Na dobrej, na złej karmie gram na ekspercie, więc tak trochę nie byłoby fajnie. Czekajcie, to jest na mapie. O, tak tu blisko, dobra.
All right, man, I'm here. Uh, so what do you need?
My editor has been captured by the D U P. He's being questioned as we speak. I'm still looking into where he's being held, but in the meantime, I need you to pick up my most recent story. The D U P are looking for it, and I don't want it falling into their hands.
Sure, man. Uh, how, how do I find it?
The markers of the drop site are a series of fish stickers I placed to point the direction. Just follow the fish stickers.
Follow the... Musimy iść za znaczkami ryby. Dobra, follow the fish stickers. Nie wiem, czy to jest kolejna. Ona chyba może bardziej tutaj to być. Albo na dach. No, <clears throat> szukać ryby tak trochę mi nie świta, ale dobra. No, ja jestem szefem. Dobra karma all the way. Tak, ludziom to się wydaje właśnie temu, że gram dobrym bohaterem, gdybym grał złym, to pewnie by inaczej na mnie reagowali.
<laughs> Nie mogę do tego tej gry. Ja pierdzielę. Sorry za audio, nagram trochę późno wieczorkiem, bo jednak chcę mieć odcinek jeszcze nagrany, więc... I've got the power. No przepraszaj. Ciebie nie zabiję. Czekajcie, gdzie jest kolejna? Jak tu jest ryba. Je. Bo gdzie może być kolejna kolejka jebanej ryby? Nie, tu jest danger, keep out. Czekajcie, jak tu jest ryba. Ciekawe, czy nie powiem. Follow the fish, no. Czekaj, możemy sobie wziąć chyba jakąś moc neon. Czekaj, czy tu jest stary ryba, to ciekawe, czy nie już widać. A tutaj dobra. <laughs> Superman, no, no. Czekaj, tu jest kolega z D P, to może... Ty gin. Czekaj, to się koledzy prują. Teraz ich sprzątniemy. Przez sekundę myślałem, że użyłem złej karmy na typa. Przez... O, czekaj, to weźmiemy sobie od nich może to. Nie. Tak to jest w ogóle, dawno grałem. Uuu, ale mi audio przerywa, ja pierdzielę. Au. Czekaj, jakie to jest, jakie to ja trudności gram? Uh, options, gram na normalu, dobra. Jeszcze po to się uleczę troszkę. Kurde, przyzwyczaiłem się do eksperta. Tak, przyzwyczaiłem się do grania właśnie na ekspercie.
Okej, follow, find wolf.
Cole's Gift, Short-Lived or Just Beginning, by Raymond Wolfe. It's common knowledge that when Cole MacGrath died, he not only cured the plague that was sweeping the world, but took every conduit with him to his grave. What we didn't know was that this would be temporary. Within a year, rumors emerged of the return of the conduit gene. Some believed that the plague had survived and mutated, this time creating conduits rather than killing normals. Some believed that not all the conduits were actually killed, that a few remained and were somehow able to spread their abilities. I've personally looked into both of these urban legends and have yet to find proof of either of them, which is why I'm here in Seattle. I believe the D U P know more than they're letting on.
Wow, that was informative.
That's why I'm here. There's more to this story, and I think Augustine and the D U P have the key. I'm going to need your help to figure it out. I'll be in touch.
Uh, thanks, or uh, you're welcome, I guess.
To, to tyle na razie? A nie, jest więcej tego. A czekaj, co tutaj zobaczyć? Six Lucky Seven. O, loaded. Agent. O, mamy o, kurtkę. Jest to szczęśliwa siódemka Zika. Zik jest znany z poprzednich części tej, tej serii. Przynajmniej chodzi z grach z tej serii, więc powiem to tyle, jeśli nam się ten odcinek. Mówię to na takie krótkie odcinki, postaram się trochę więcej ogarnąć. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję. My się widzimy w kolejnych materiałach z Infamous Second Son. Właśnie z dodatku Cole's Legacy. Może kiedyś tą grę nagramy w całości. Nie wiem. Ale jak tu się ktoś próbuje, to się dołączy na koniec odcinka. Się dołączymy. A więc to co? Trzymajcie się. Cześć!